Bracia, na początku chciałbym podziękować najpierw księdzu Krzysztofowi, że mogę przewodniczyć tej Eucharystii, że mogę głosić Słowo Boże. Jest to dla mnie wielki zaszczyt. Dlaczego? To zaraz wytłumaczę. Przede wszystkim ksiądz Krzysztof prosił o jakiś taki element świadectwa. Może to nie jest miejsce i czas, żebym opowiadał całą historię swojego życia. Natomiast co ważne i myślę, że jestem gdzieś z tego dumny, także miałem trudne dzieciństwo, bo miałem ojca alkoholika i byłem taki prześladowany w szkole. I generalnie moje życie było do pewnego momentu pełne cierpienia i niezrozumienia, ale przez to, że też tego cierpienia było dużo, to jakoś tak automatycznie kierowałem się w stronę Pana Boga, no bo już skoro nie miałem oparcia wśród ludzi, no to został mi tylko Pan Bóg. I znalazłem się w pewnym momencie, gdzieś tak, kiedy byłem w technikum, kiedy moje życie stanęło nad przepaścią, kiedy stanąłem przed taką całkowitą ciemnością, kiedy nie wiedziałem, co w ogóle ze swoim życiem zrobić, a nawet wprost prosiłem Pana Boga o to, żeby mnie zabrał z tego świata, no bo już nie widziałem w ogóle wyjścia. Wiele czynników do tego doprowadziło, że tak się stało. No i wtedy gdzieś, to też był pewien proces, postanowiłem, żeby się oddać Matce Bożej w niewolę. Znacie pewnie te rekolekcje 33-dniowe. No i to był taki moment bardzo przełomowy w moim życiu, bo podczas tego zawierzenia miesięcznego odkryłem powołanie zakonne, odkryłem, że Bóg wzywa mnie do zakonu. I to był taki moment właśnie, w którym odkryłem, jak niesamowita jest Matka Boża, jak ona jest kochana, jak ona się troszczy, jak ona się opiekuje. I gdzieś te moje losy już zakonne, no gdzieś cały czas są blisko Matki Bożej. Wiem, że ona gdzieś cały czas blisko jest, no bo powierzyłem i powierzam cały czas jej swoje życie. Natomiast kiedy byłem na drugim roku seminarium, to gdzieś w księgarni wpadła mi w ręce biografia siostry Łucji, tej wizjonerki z Fatimy. No i przeczytałem tę książkę po prostu ekspresowo i byłem zachwycony, no nie wiem, jak to nawet opisać, tymi objawieniami fatimskimi. W jakiej atmosferze to się po prostu działo, takiej prostoty, jak Matka Boża wkroczyła w życie prostych dzieci. Można analfabetów można powiedzieć, nie potrafiły czytać, pisać. Jedyne, co potrafiły, to tylko wypasać zwierzęta, owce. I Matka Boża właśnie takie dzieci proste wybrała na swoich powierników. I przekazała im orędzie, które się stało sławne na cały świat. I to właśnie ta niesamowita prostota tych objawień bardzo mnie przekonała. I gdzieś drążyło to mnie i doczytywałem więcej, i słuchałem o tym więcej i postanowiłem też moją pracę magisterską w tym kierunku właśnie napisać. O objawieniach fatimskich, konkretnie o duchowości. Bo konkretnie chciałem wykazać, że to, co przekazała Matka Boża Fatimie, to orędzie całe, że to jest taki program, którego się można uczepić, na którym można budować swoją duchowość.
Bo jest tam wiele, wiele rzeczy, których na co dzień propaguje Kościół w nauczaniu. I że warto się tego trzymać, bo to może nas wprost doprowadzić do Pana Boga, może nas to doprowadzić do świętości. Natomiast kiedy pisałem tą pracę magisterską, troszeczkę mi zasmuciło to, że kiedy była mowa o tych nabożeństwach pierwszej soboty miesiąca, to nabożeństwo od samego początku spotykało się z wielkim, z potężnym oporem. Najpierw hierarchia kościelna jakoś taki miała opór, żeby to zatwierdzić, a potem już kiedy to zatwierdziła, kiedy zostało zatwierdzone przez papieża, to też jakoś tak nie było wielkiego boom na pierwsze soboty miesiąca, że to jakoś spotykało się z wielkim, z wielkim, potężnym oporem. W porównaniu chociażby do innych rzeczywistości, tak jak cudowny medalik albo nabożeństwo do serca Pana Jezusa, dzień pierwszych piątków miesiąca, jakoś to z tym poszło szybciej. Natomiast pierwsze soboty miesiąca to spotykało się z potężnym, z potężnym oporem. I skończyłem pracę magisterską, gdzieś temat Fatimy jakoś ucichł w moim życiu, jakoś to tak można powiedzieć, że zostało w takim pewnym zamrożeniu, ale teraz przez splot różnych wydarzeń właśnie jestem zachwycony tym, co mówił ksiądz Krzysztof miesiąc temu, że właśnie przez ten męski różaniec to orędzie z Fatimy się rozszerza po całym świecie w niesamowity sposób i że to z Polski właśnie wyszło. Jestem gdzieś tak i Bóg mnie jakoś tym utwierdza, przekonany, że to jest właśnie ta iskra, o której mówiła siostra Faustyna, o której Jezus mówił świętej Faustynie, ta, która wyjdzie z Polski, podpali cały świat i przygotuje cały świat na powtórne przyjście Chrystusa. No bo skoro Jezus pierwszy raz przyszedł na świat przez Maryję, tak zresztą mówi święty Ludwik Grignion de Montfort, to kolejny raz powtórnie przyjdzie również przez Maryję. Czyli jakby rozkwit nabożeństwa do Matki Bożej w całym świecie będzie poprzedzał właśnie powtórne przyjście Chrystusa. Albo jakąś jego szczególną interwencję w świecie. Dlatego mówię, jestem zaszczycony i cieszę się, że gdzieś nagle w niesamowity sposób znalazłem się dziś w centrum, tak, w środku tego działania Matki Bożej w świecie. I że Matka Boża na pewno się posługuje tą inicjatywą Męskiego Różańca, aby była znana na całym świecie, aby to nabożeństwo się rozszerzało po całym świecie. Moi drodzy, widzimy to i doświadczamy w Polsce, że Kościół jest prześladowany, że kapłani są prześladowani. Niedawno usłyszeliśmy o zamordowaniu księdza proboszcza z Kłobucka. I mnie to nie dziwi z jednej strony, bo im więcej dobra się dzieje w świecie, tym więcej szatan staje się agresywny. Skoro z Polski wyszło coś dobrego, to szatan w Polsce tym bardziej będzie agresywny. Taka jest jego metoda działania. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na fakt, że ten proboszcz zamordowany w Kłobucku, on wybudował kościół. A wiecie pod jakim wezwaniem? Pod wezwaniem Matki Bożej Fatimskiej.
Może to jest zbieg okoliczności, dla mnie to zbiegiem okoliczności nie jest. Zobaczcie zresztą, że to Maryja zapowiedziała w Fatimie. Dobrzy będą męczeni, a Ojciec Święty będzie musiał wiele wycierpieć. Różne narody znikną. Na koniec jednak moje niepokalane serce zatriumfuje. Jest mowa o prześladowaniach dobrych ludzi, o prześladowaniu Kościoła, o prześladowaniu duchownych. Moi drodzy, chciałbym też dzisiaj odnieść się do Ewangelii dzisiejszej, ponieważ ona ma też wiele wspólnego z objawieniami fatimskimi. Kiedy analizujemy, kiedy czytamy tę Ewangelię, no to możemy spróbować zrozumieć apostołów, którzy odganiali ludzi od Jezusa. Ponieważ kto garnął się do Jezusa? No przede wszystkim ludzie chorzy, którzy mieli jakąś sprawę do załatwienia przed Panem Jezusem. A dzieci, nie dość, że nie miały żadnego statusu społecznego, tak, no to jeszcze były zdrowe. No to po co do Jezusa przyprowadzać dzieci, to jeszcze zdrowe? No tam nie ma w ogóle żadnego sprawy do załatwienia, tak? Po co je przynosić do Jezusa? Wydaje się, że to działanie apostołów było zrozumiałe, że po prostu Jezus był tak rozszarpywany, tak rozrywany i tak pilne potrzeby kierowały ludźmi, którzy przychodzili do Niego, że apostołowie troszeczkę starali się to jakoś tak przesegregować. Nie? Kto komu się należy, to ta bliskość z Jezusem, a komu nie. No i stwierdzili, że dzieci zdrowe i jeszcze dzieci, to w ogóle po co, żeby do Pana Jezusa przychodziły. A Jezus wykorzystał to i nawet jest napisane, że się oburzył na to, że zganiał uczniów. Jak niektórzy znalazłem, wyczytałem w pewnym komentarzu, że to pojęcie, że się oburzył, że ich zganił, to odnosi się do takiej urazy, do takiej złości z powodu urazy. Czyli Jezusa jakby zraniło to, że apostołowie odtrącają dzieci od Niego. I potem Jezus rzuca słowa, które dla apostołów na pewno były po prostu wywróceniem jakiegoś myślenia, wywróceniem ich świata. Bo powiedział, że kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do niego. Czyli każdy, kto chce znaleźć się w niebie, musi stać się jak dziecko. Czyli musi stać się nikim. Tak? I co to znaczy, żeby stać się jak dziecko? Fajnie, jakby to jeszcze nam Jezus wytłumaczył, dopowiedział, doprecyzował. No ale możemy jakoś tak swoim myśleniem, swoim tokiem myślenia spróbować dojść do tego. Przede wszystkim zastanówmy się, jak się takie dziecko małe urodzi, jest taki noworodek, to za co kocha matka takie dziecko? No przecież ono jeszcze ani nie powiedziało, mamo, kocham cię, ani nie zrobiło nic dobrego, ani posprzątało pokoju. Ono po prostu jest. Ono jest kochane totalnie bez żadnych zasług.
I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć, że Bóg kocha nas bez żadnych zasług. To, czy chodzisz na męski różaniec, czy chodzisz na mszę świętą codziennie, to nie ma wielkiego znaczenia. Bóg kocha cię za darmo. Bo my często w tej swojej dobroci, w tej swojej pobożności próbujemy ciągle zasługiwać, żeby Pan Bóg kochał. Bo my tak działamy, żeby zasłużyć na miłość ludzką. Zobaczcie, żeby zasłużyć na miłość ludzką, żeby zdobyć miłość ludzką, my cały czas musimy coś robić, tak? Musimy coś pokazać, musimy coś udowodnić. A wobec Pana Boga wystarczy, że jesteś i On cię kocha za darmo. I błędem jest to, jeśli pobożnością chcesz po prostu jakoś zaskarbić miłość Pana Boga. To jest błędna droga, moi drodzy. Znalazłem taki bardzo ciekawy szczegół również w objawieniach fatimskich, kiedy Maryja mówi w czerwcu objawia tajemnicę swojego niepokalanego serca i mówi tak, że kto przyjmie to nabożeństwo do niepokalanego serca, temu obiecuje zbawienie dla ozdoby Bożego Tronu. Oczywiście wiemy, i mówiłem to na samym początku też, że nabożeństwo wynagradzające ma być totalnie bezinteresowne. Dlaczego? Maryja objawia przed nami, ujawnia przed nami swoje cierpienie. Ona mówi, że ona cierpi z powodu zniewag, które zadają jej ludzie, z powodu grzechów, którymi ludzie oddalają się od Pana Boga i ranią serce Pana Boga. I spróbujmy to sobie przełożyć na jakąś taką konkretną sytuację. Dlaczego proszenie o coś w nabożeństwie wynagradzającym Niepokalane Serce Maryi jest wręcz niedorzeczne? Ja pamiętam, moja mama wiele razy płakała w moim życiu. Widziałem to, tak? Ale jeden moment był taki szczególny i to wyryło się w mojej pamięci. Moja mama nie miała samochodu, no i mieszkaliśmy na wiosce i raz na jakiś czas jechała do miasta, żeby właśnie zrobić jakieś zakupy. A dla mnie, człowieka młodego, dla dziecka, który lubił bardzo słodycze, to zawsze była informacja, że jak mama jedzie do miasta, to wróci i będzie coś słodkiego, będą słodycze. No i pewnego razu właśnie mama też pojechała. Nie wiedziałem wtedy, że jechała na badania lekarskie. I kiedy wracała i widziałem, że już wraca, idzie drogą, no to po prostu wybiegłem do niej i po prostu liczyłem, że już dostanę coś słodkiego. Ale zdziwiłem się i stanąłem jak wryty, kiedy zobaczyłem, że moja mama płacze po prostu. I kiedy się zapytałem o co chodzi, to moja mama powiedziała, że była u lekarza i wykryto u niej nowotwór. Okazało się na szczęście potem, że nie był to nowotwór złośliwy. Ale dla niej wtedy nie było to takie oczywiste. Bo mogło się wszystko wydarzyć, tak? Mogło się te badania pogorszyć, wyniki się pogorszyć, mogło coś nie pójść na operacji. I wyobraźcie sobie, gdybym w tej sytuacji, kiedy moja mama płacze, tak? Kiedy mówi, że znajduje się w jakiejś strasznej sytuacji, jakim byłbym synem, gdybym coś próbował u niej załatwić, gdybym coś o niej prosił. I się wtedy odechciało w ogóle wszelkich słodyczy.
Kiedy Maryja przychodzi i mówi o swoim cierpieniu, to kiedy prosisz ją o coś, to jesteś zwyrodnialcem po prostu. Jesteś złym synem, nieczułym kompletnie. Ale z drugiej strony właśnie kiedy matka się spotka z takim współczuciem, tak? Kiedy ukaże się współczucie, kiedy w tym momencie jej cierpienia nie próbujesz załatwiać jakichś swoich spraw, swoich interesów, no to oczywiście ta matka ci się odwdzięczy miłością, tak? I Maryja daje tutaj taką niesamowitą obietnicę, że kto przyjmie to nabożeństwo, stanie się ozdobą Bożego Tronu. I tutaj znany taki badacz objawień fatimskich, pan Wincenty Łaszewski, zauważył, że Maryja przemawia do pastuszków w języku im zrozumiałym. Nawet ta wizja piekła, którą miały, to ona była paralelna z taką wizją, które miały te dzieci w katechizmach, tak? Kiedy tam było dużo obrazków, żeby dzieciom pokazać, czym jest piekło chociażby. To kiedy Maryja mówi o ozdobie Bożego Tronu, ona się odnosi do takiej wizji nieba, która była zawarta w katechizmie, które miały pastuszkowie w swoim domu. I teraz zacytuję może ten fragment. Ukazuje wizję nieba, w której centrum stoi Boży Tron, a otaczają go niezliczone rzesze świętych. Im ktoś ma więcej zasług, tym bliższe zajmuje miejsce. Mamy więc do czynienia ze swoistą hierarchią w Królestwie Niebieskim. W ścisłym otoczeniu tronu znajdują się najwięksi święci. Jednak to kwiaty stanowią bezpośrednią ozdobę tronu Najwyższego. One znajdują się najbliżej Stwórcy. Co ciekawe, w tym obrazie nie znalazły się one tak blisko środka nieba ze względu na swoje zasługi, ale jedynie dzięki duchowemu pięknu. Tym samym, choć zabiegający o chwałę Niepokalanego Serca niekoniecznie należą do największych świętych, przynoszą Bogu największą chwałę. Wprawdzie święty Ludwik Grignion de Montfort prorokował, że najwięksi czciciele Matki Bożej będą świętymi przewyższającymi cedry Libanu. Nie mówił on przecież o tym, jak będą ich postrzegać współcześni. Wskazywał raczej na ich wielkość w oczach Pana. Ci ludzie, oddani Niepokalanemu Sercu, są dla Boga szczególną radością. Powiedzielibyśmy, cieszą Jego oczy. A może też ich zasługi są rzeczywiście wielkie, choć zakryte przed światem? Moi drodzy, chodzi w tym o to, że może dla świata, tak, nie jesteśmy kimś wielkim, mówię też o sobie, że nie jesteśmy największymi świadkami Jezusa Chrystusa w okolicy, tak? Myślę, że jest coś takiego jak powołanie fatimskie. To, że przychodzicie tutaj co miesiąc, to myślę, że jest swoiste powołanie, że Maryja was wybrała właśnie, abyście przeżyli orędzie. Ale Maryja nie wybiera tak ludzi z salonów. Nie, Maryja, powiem wam szczerze, wybrała z wysypiska śmieci po prostu. Jak Maryja szuka kogoś na wielkiego orędownika, tak, na wielkiego czciciela, to ona właśnie szuka z wysypiska śmieci. Tam, gdzie człowiek po prostu myśli, że już nic z niego nie będzie, tam Maryja w ogóle znajduje swoich największych świętych.
Tak? Ale to się dzieje całkowicie bez zasług. Całkowicie bez zasług. Tak jak te kwiaty. To nie jest to, że oni coś zrobili dla Pana Boga. One po prostu stoją, no bo stoją, bo są piękne, tak? Bo sobie ktoś tam wybrał, żeby postawić. My też możemy być najbliżej Bożego Tronu, możemy być najbliżej Pana Boga, nie dlatego, że jesteśmy wielcy, że coś zrobiliśmy, że zorganizowaliśmy męski różaniec, ale właśnie dlatego, że nas wybrała Maryja po prostu, że przyjęliśmy to orędzie, że chcemy jej wynagradzać, że chcemy ją pocieszać. Druga ważna rzecz, jeśli chodzi o takie dzieciństwo, postawę dziecka w przyjęciu Królestwa Bożego, to zależność od Pana Boga. Kiedyś mam na Bachledówce kazania dla dzieci. Kiedyś pytałem dzieci, czy takie malutkie dziecko, czy taki noworodek, czy jest się samo w stanie nakarmić, czy może potrzebuje czyjejś pomocy. No i widziałem, że był taki malutki chłopiec ze swoim tatą. No i tam niektórzy dzieci odpowiedziały tak, że się potrafi samo nakarmić, nie? No i podszedłem do tego dziecka małego, przy którym stał tata. No i słyszę, jak tata mówi do temu dziecku na ucho: no powiedz, jak mamusia karmi twojego brata. A to dziecko: szczycusia, nie? Zależne, takie malutkie dziecko jest zależne całkowicie od swojego rodzica, tak? Tak samo my nie przyjmiemy Królestwa Bożego, nie wejdziemy do Królestwa Bożego, jeśli nie zrozumiemy, że jesteśmy zależni całkowicie od Pana Boga. Że gdyby nie Pan Bóg, że gdyby nie Jego troska, że gdyby nie Jego opieka, to my zginiemy. Tak jak zginie dziecko bez opieki rodziców. Ono przepadnie, ono się samo nie nakarmi, ono się samo nie wyżywi, ono umrze. Tak samo ty umrzesz i to może na wieki, kiedy nie zrozumiesz, że jesteś całkowicie zależny od Pana Boga. I że wystarczy, że się na chwilę od Niego oddalisz, możesz zginąć. Kolejna ważna rzecz to jest coś, co troszeczkę kłóci się z takim stereotypem męskości, mianowicie słabość. My mamy coś takiego wprawionego, że musimy być silni, że musimy być mocni, tak? Nawet jak na męski różaniec wyjdziemy, to żeby pokazać, jacy jesteśmy silni, jak jest nas wielu. Natomiast prawdziwa moc rodzi się z doświadczenia słabości. Ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny, mówił święty Paweł. Jeśli nie doświadczymy, jak jesteśmy bezradni wobec naszych grzechów, wobec naszych wad, i jeśli się nie otworzymy na tą Bożą pomoc, nic z tego nie będzie. Tak? To będziemy tylko eleganckimi faryzeuszami, którzy myśleli, że są lepsi, że królują nad innymi, ale prawda była inna, że ich serce było daleko od Pana Boga. To jest kluczowe wręcz, żeby się zderzyć jak ze ścianą ze własną słabością. Jeśli chcesz doświadczyć mocy Bożej, jeśli chcesz zobaczyć, jak działa Królestwo Boże w twoim życiu, jak działa Pan Bóg, to musisz się zderzyć, musisz się zmierzyć ze swoją słabością. Jak jesteś słaby, Ile razy Panu Bogu mówiłeś, że się poprawisz? Ile razy miałeś dobre postanowienia i co z tego wyszło? Tak. Zawsze, ilekroć budujemy na własnych siłach, na własnej mocy, nam się to wszystko zawali, nam to wszystko runie, ta cała nasza duchowość. Kolejna rzecz. Dzieci ciągle popełniają błędy. Ja wiem, co mówię, bo uczę w szkole i uczę te najmłodsze dzieci, tak? To są ludzie, którzy non-stop popełniają błędy. Mało tego, one są takie jakieś czasami takie roztrzepane, takie roztrzęsione, tak? Niby coś tam jest w nich dobrego, ale za chwilę. Pamiętam, że w tym roku, kiedy uczyłem w przedszkolu na początku, jakoś mnie denerwowało strasznie to, że ja się tak bardzo przygotowuję, tak, jakąś kolorowankę, muszę to jakoś sobie... Naprawdę bardzo trudno się uczy w przedszkolu. To się trzeba naprawdę dużo bardziej przygotować do tego. Ja się tak przygotowuję, jakieś obrazki, jakiś filmik czy coś. Ja się tak staram, a kiedy przychodziłem, no to te dzieci po prostu miały to w nosie. Nie słuchały tego. Mnie to naprawdę bardzo mocno denerwowało. Nie, no co to jest, że ja się tyle staram, a one po prostu mają mnie gdzieś. I wiecie, kiedyś słuchałem sobie tak do snu pewnej mistyczki i po prostu ta mistyczka powiedziała coś, co mi wywróci myślenie całkowicie. Ona powiedziała, że my wobec Pana Boga jesteśmy jak przedszkolaki. Dokładnie użyła tego stwierdzenia, jak przedszkolaki. I sobie myślę tak, ja się oburzam na te dzieci, że one mnie nie słuchają, a przecież ja tak samo nie słucham Pana Boga. Ile razy Pan Bóg do mnie mówi, ile razy Pan Bóg się stara, swojego Syna poświęcił na krzyżu, żeby mnie zbawić. A ja to przepuszczam między uszami. No nie jest tak? Nie doświadczacie tego? No tak jest. I myślę, że takie właśnie te cechy to jest coś, co można zrozumieć, że to jest przyjęcie postawy jak dziecko. Tak? Stać się jak dziecko. Kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do niego. I moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, może nie związana z tym wszystkim, co teraz mówiłem, ale ona bardzo drąży mnie, bym powiedział nawet, że mnie grzeje bardzo mocno, ale to jest związana z dziećmi. Drodzy bracia i siostry, burzymy się, oburzamy się w naszych czasach, w ogóle w naszym środowisku polskim, że są jakieś zamiary deprawacji dzieci w szkole, że jakaś tam seksualizacja ma nastąpić. Natomiast ja powiem może kontrowersyjnie i prowokacyjnie, ta seksualizacja dzieci już nastąpiła dawno. I nie potrzeba do tego minister Nowackiej, ani innej, tak, ani innego urzędnika, polityka. Ta deprawacja dzieci nastąpiła przez głupotę rodziców. Kto z was, jeśli by miał jakąś broń, nie wiem, pistolet, karabin, dałby swojemu dziecku odbezpieczony, żeby się nim bawił? No przecież to jest narażanie dziecka na to, że się zabije. A wiecie, co robicie? Wydajecie broń duchową, śmiertelną broń duchową, która się nazywa telefon albo internet. Odbezpieczony. I wiecie, ja wiem, co ja mówię. Ja uczę dzieci, ja spowiadam dzieci, ja słucham dzieci.
Mnie przeraża po prostu głupota rodziców. Jak narażają swoje dzieci na potężną uszczerbek duchowy. Bo takie dziecko, kiedy dostanie telefon, bez żadnych ograniczeń, bez żadnych zabezpieczeń, ono albo samo wpadnie na pomysł, albo ktoś mu podpowie. Na przykład, ja wam pokażę, jaka to jest prosta linia do tego, że się małżeństwa rozpadają. Na przykład, tak, usłyszy od kolegi hasło goła baba. I ona ma telefon bez ograniczeń, tam co może robić, co chce. Rodzic się cieszy, no bo dziecko sobie siedzi w kącie, nie krzyczy, o jedzenie nie woła, tak? Jest cichutko, póki ma telefon. Taki elektrosmoczek ma troszeczkę, nie? Jak dziecko się nie chce, żeby dziecko małe ryczało, to się mu wkłada smoczek do dziuba. Ale jak się nie chce, żeby już większe dziecko nie ryczało, no to się mu daje telefon do ręki, bez żadnych ograniczeń. I ono w ukryciu gdzieś tam ze zwykłej ciekawości pisze sobie goła baba, cyk, już w pornografię wchodzi. I teraz do czego to może prowadzić? To jest ważne, żeby chronić małe dzieci od zła, bo im wcześniej zaszczepione będzie zło, tym potem w dorosłym życiu będzie o wiele trudniej się z tego wydostać. Takie małe dziecko jest bardzo narażone właśnie to jest takie przysłowie, tak, że czym skorupka za młodu nasiągnie, tym coś tam dalej, pamiętam, tak? One są, te ich umysły, te ich serca są bardzo takie podatne na różne nurty, tak? I na dobro są bardzo podatne i na zło jeszcze bardziej, moim zdaniem. Kiedy taki młody człowiek, tak, raz zobaczy to, może się na początku przerazi tym, może go to obrzydzi, ale mu to utkwi w pamięci, bo to są mocne obrazy, bardzo mocne obrazy. Ono potem wróci za miesiąc, za dwa, za trzy i już wtedy mu to nie będzie przeszkadzać, już wtedy go nie będzie odrażać. I moi drodzy, widzę to i obserwuję, że bardzo dużo chłopaków, młodych chłopaków, to jest czwarta, piąta klasa, wyobraźcie sobie, oni już są uzależnieni od pornografii i masturbacji. I to jest efekt tylko tego, że mieli głupich rodziców, którzy im dali telefon bez żadnych zabezpieczeń, bez żadnych ograniczeń. I potem taki mężczyzna, który jest uzależniony od tych rzeczy, wchodzi w związek małżeński. Tak? Co to znaczy, że jest uzależniony? Że on nie może wytrzymać bez rozładowania swojego popędu seksualnego. Jak on będzie traktował swoją żonę? No będzie traktował przedmiotowo, jako element zaspokojenia swojego popędu. Tak? A kiedy kobieta, tak, będzie przymuszał do współżycia i kiedy taka kobieta doświadcza przemocy, ona pewnie tego nie powie. Większość kobiet nie mówi o tym, że ich mężczyźni, ich mężowie przymuszają do współżycia. Ona tego nie powie. Tak? Ale kobiety są o wiele bardziej wrażliwe niż my. Ona już odczuje to, że temu człowiekowi nie można ufać, ponieważ stosuje wobec mnie przemoc. Ona tego nie powie, ale ona to czuje i się zamyka. Coraz bardziej się zamyka, nie mówi, nie opowiada o sobie, tak? I rozjeżdżają się obydwaj. Się tworzą dwa różne światy pod jednym dachem.
I pół biedy, jeśli jeszcze żyją jakoś ze sobą pod jednym dachem. Ale zazwyczaj to się kończy wielkimi kłótniami, awanturami i rozwodami. Rozmawiałem z dyrektorką przedszkola, w którym uczę. Ona mówiła, że ona uczy już tam, nie wiem, 20 lat. Ona zauważyła bardzo ciekawą rzecz, że dawniej, jak już były rozwody, to dzieci mniej więcej były gdzieś tam w 7., 8. klasie. Że to się dokonywało później. Natomiast jest teraz mnóstwo rozwodów, kiedy dzieci są małe, kiedy są przedszkolakami, albo nieraz malutkimi jeszcze do szkoły nie idą, a już się rodzice rozwodzą, tak? To jest wielka trauma. Nie mówię, że to jest jedyna przyczyna rozwodów, tak? Jedna z przyczyn, bo tu można by cały referat zrobić, dlaczego się jest tyle rozwodów. Ale myślę, że to jest bardzo prosta linia. Trzeba, panowie, jako mężczyźni, macie chronić dzieci. Jesteście ojcami, jesteście dziadkami, waszym obowiązkiem jest chronić wasze dzieci przed złem. Bo to, czy wymyśli coś minister, czy nie wymyśli, to jest moim zdaniem drugorzędna sprawa. Ważna sprawa, ale drugorzędna. Ważniejsze jest, żeby chronić te dzieci już od samego początku. Żeby nie dawać tej odbezpieczonej broni. Dać można, tak? Ale ograniczyć to. Zabezpieczyć tam to, co jest niebezpieczne, żeby w to nie wlazło. Bo jak wlezie za wcześnie, za przeproszeniem, to potem będzie trudniej wyjść. Będzie trudniej takie dziecko duchowo odratować. Mnie to przeraża, w jakiej takiej duchowej ciemności są dzieci. One najbardziej niewinne, najbardziej bezbronne, a są niesamowicie uwikłane w sidła szatana. Ja kiedy pracuję w szkole, jestem po prostu bezradny. Ja już nie wiem, co robić. Myślę, że potrzeba naprawdę wiele modlitw, wiele cierpienia ofiarować za nie, żeby one z tego wyszły. Ale przede wszystkim potrzeba mądrości wśród rodziców, żeby nie dawały odbezpieczonej broni swojemu dziecku do ręki. Weźcie, moi drodzy mężczyźni, ci, którzy tu jesteście, weźcie to sobie naprawdę do serca i chrońcie tych, których macie chronić. Amen.